Dzisiaj film specjalny z okazji 100 subskrybentów, gdzie przejedziemy się pociągiem TLK Pielgrzymkowy 1 z lokomotywą EU160-011. Znaczy, gdyby co, tak naprawdę to jest sceneria Bałtyk SDM i pociąg TLK Santa Faustina, ale taką nazwę ja wymyśliłem. No i teraz ruszamy z Alakowic i następny postój to Bałtyk Główny. Tylko nam tutaj odhamuje i ruszamy. Ogólnie to będą dwa specjały, bo tam będzie jeszcze jeden specjał 20 września. Wiem, co jest 20 września, jak ktoś nie wie, to Dni Transportu Publicznego. My już przechodzimy do kabiny. No i ogólnie to będzie specjał z przejazdu linią. Tak jak widzimy, mamy semafor, żeby jechać 40 na godzinę, czy tam zaraz 100 będzie. Gdzie ja tu aktualnie tyle jadę. No i widzowie, ogólnie to wam dziękuję za to, że wbiliśmy te 100 subskrypcji. I teraz mam do was pytanie, czy dobijemy 110 albo 105 subskrypcji do niedzieli? Nie wiem do kiedy, ale do 11 najzapewniej, tak gdzieś 11, coś koło tego. No bo w niedzielę jest Wrocław Leśnica, jak ktoś nie wie, o co mi chodzi, no to wystawa taboru kolejowego na stacji Wrocław Leśnica. No i ja tam będę z moim kolegą i pewnie będziemy robili zdjęcia lokomotywą, bo co tam czytałem, to ale tylko wam powiem PKP Intercity, bo wszystko od KSK to zapomniałem. No wiem, że będzie Rodzyn, Kończynka, Świnka i nie wiem, czy coś jeszcze będzie, ale chyba, no wiem, że będzie Rodzyn, a ja pierwszy raz zobaczę Rodzyna na własne oczy, ale kilka razy to byłem aż tak blisko. A i gdyby co w Dragonie, jak ktoś chce przyspieszyć tempomatem, to trzeba klikać ukośnik albo gwiazdkę. No i ogólnie no to mój kolega ma kanał, polecam na niego wejść, ma no ciekawe shorty, ale taki to jest nowy kanał, ale no ma już tam 16 subskrybentów, więc nawet spoko mu idzie, a chce dobić 20 subskrypcji do środy, więc zachęcam wejść na jego kanał. Nazwa, gdyby co, to Miłośnik Kolei z Mazowsza. Z Mazowsza. Ogólnie na dniach transportu publicznego to będzie to samo co na każdych, czyli stanowisko SKM-ki, tam sklep hobbystyczny, sklep MZA, jakieś tam atrakcje dla dzieci, warszawskie autobusy jaj, daj, czy tam jak to się mówi, specjalna linia zorganizowana z okazji Dni Transportu Publicznego w Warszawie. Czy tam myszka może mi tak nie latać. No i więcej, Komenda Powiatowa Policji, da Tam na tej dzielnicy co są kabaty, bo ja nie pamiętam, która to dzielnica. No ogólnie to będzie ciekawie. Ja to pewnie będę jechał, że najpierw wsiadam w S4 4 bądź R90, zależy, co będzie pierwsza. Pierwsze, jadę do Warszawy Gdańskiej. Na Warszawie Gdańskiej przesiadam się w M1, dojeżdżam do Stokłosów i później idę na Ursynów Południowy, żeby się przejechać całą linią. Ogólnie to liczę na Yutonga, albo na Jelcza, albo na każdy inny autobus, tylko nie na Solarisa Urbino, bo bez sensu dawać Solarisa Urbino. No ale to nie, to zaraz, bo to jest Solaris Urbino 15, a jak ktoś go nigdy nie widział, no to taki, nie wiem, jakby to wytłumaczyć, taki dziwny autobus trochę, dość długi, długi, ale nigdy nie jechałem, więc mi każdy autobus tam pasuje, nieważne, co tam będzie na specjał. My tutaj jedziemy. Jedziemy, oczywiście przepisowo z prędkością, a tak w ogóle to VMAX z tej lokomotywy, bo już sprawdzałem. Jak chcecie też coś sprawdzić, jakieś maksymalne prędkości lokomotyw, to wejdźcie na scenariusz Bałtyk albo Bałtyk Zima, są te dwa podstawowe, tam to możecie się rozpędzić bez wykolejenia. No i to jedzie 235 km na godzinę, czyli dosyć dużo. Dużo. No ogólnie to będą z tego trzy części, czy tam cztery nawet może, ale nie wiem. No pierwsza część teraz właśnie leci, druga część to będzie Bałtyk Główny, Bałtyk Miasto. To trzecia część to ewentualnie będzie Bałtyk Miasto Manewry, a czwarta część to Bałtyk Miasto, Bałtyk Główny jako już PWE, bo tam wiemy, że się jedzie jako służbowy. Służbowy tam do tego, do Bałtyku Głównego. No ogólnie to jest taka scena, no to dużo ruchu tu jest, bo tutaj jest tylko jeden tor wolny i tutaj można robić sobie na spokojnie składanki. Składanki. Ogólnie no to będzie na pewno z Wrocławia Leśnicy i z Dni Transportu Publicznego innego relacja, bo już wiem, jak to się robi, bo odkryłem jedną ciekawą rzecz, a jak chcecie ją odkryć, to musicie mieć zainstalowany VideoShop. Nie będę jej mówił, bo tam może wy sami odkryjecie, ale jak ktoś nie będzie chciał odkryć, no to ja wam powiem. Wybieracie kilkanaście filmów z galerii, jakichś ciekawych, i później klikacie, żeby one przeszły do edycji. No i później tam ewentualnie coś wpisujecie, że jaki to jest pociąg, że jaka linia, no i później czekacie kilka minut, kilkanaście minut albo nawet i kilka naście godzin, no nie, że kilka godzin nawet, nie wiem, tak godzinę, dwie trzeba chyba poczekać, aż się takie jedno wideo zrobi. No i ogólnie to ja to jakoś postaram się zrobić tak, żeby się wyrobił w tych 15 minutach, ale będzie ciężko, ale się postaram. Zobaczymy, jak to będzie ogólnie. To ja teraz chodzę do czwartej klasy, więc coraz mniej będą się pojawiały filmy, ale teraz dwa filmy będą pod rząd. Pod rząd. I taka propozycja do was. Postarajcie się częściej oglądać ten film o psie, który jeździł koleją 2 on jest. No naprawdę, wrzuciłem go, ale ja was nie zmuszam. Kto chętny, to po prostu niech sobie obejrzy. Obejrzy. No i tak już na wielu filmach mam strasznie mało wyświetleń. Nie wiem, czy to po prostu, że to jest jakiś nadmiar filmów i za dużo po prostu jest tych filmów i ja będę może jakiś jeden film robił, ale to nie wiem, to zależy, jak wy to wolicie. Wiecie, ogólnie to mój rekord wyświetleń to chyba 2500 wyświetleń i to było na EU160 bez okleiny. Ja się w ogóle dziwię, że dlatego, że to dałem tą piosenkę, wiecie jaką, o jeden hamować trzeba. Nie, nie chcę tak. No, hamuj. Pełna moc. To musi zwolnić w 7 metrów. Ogólnie to ja się nie zapatrzyłem, tylko jest trudno zwolnić ze 120 do 40 km na godzinę. A nie uda się. 98, a tutaj już powinniśmy przelatywać. No ogólnie to już robiłem jedną część, to było na początek ferii zimowych, ale dziś robię taką drugą. Nie wiem, kiedy się pojawi druga i trzecia, ale może jutro i pojutrze jeden. No, tak to zrobię. Nie, dobra, równa się. I hamujemy powoli, bo wjeżdżamy właśnie w perony. No to trzeba lekko zahamować. No, nie wiem, czy za bardzo. Ogólnie to jak ktoś był na dniu maszynisty, to nie wiem, jak było dla kogoś fajnie, bo dla mnie to naprawdę fajnie było. Zobaczymy, jak tam. No. Jeszcze trzeba trochę dobić. A jeszcze trochę dobijemy.
Dobra, trochę jeszcze tam dobijemy. Trochę, no co jest? A nie, dobra, bo to musi się odhamować. No ogólnie jak ktoś był na dniu maszynisty, to wie, że to była giełda modeli kolejowych, na której niestety nic ciekawego nie było. No oprócz może tych dwóch wagonów, co tam były na wyprzedaży, minus 50 zł, no to już było ciekawe. A, to nie jest odhamowane, dlatego nie chcę jechać. No i ogólnie to był też symulator N57, jak ktoś był, no to widział, że był ten taki symulator. Dobra, możemy już jechać. No i właśnie nie szkoda, że on się taki jeszcze nigdy nie pojawił, bo jak ktoś tam był, no to wie, że to jest symulator na trasie Małopolskiej, no bo to Kraków Główny. Nie pamiętam, jak to była końcowa stacja. No ogólnie to fajnie tam jest. Ogólnie to fajnie było, ale chyba wiem, co cały chcę dostać, ale nie wiem, czy to kiedyś dostanę. Model w skali TT. Jak ktoś nie wie, jaka to skala, taka skala 1:120. Ja znalazłem ten fajny wagon na giełdzie za jedyne stówkę. No tutaj wam pokażę lokomotywę całą. Ogólnie to nie pytajcie się, skąd ją mam, po prostu jakoś ją magicznie pobrałem. Na początku to pobrałem z takiej strony, która ma już niedziałające dodatki do maszyny, bo tam pliki nie działają, to pobrałem, później to usunąłem, no, bo myślałem, że pobiorę sobie dwa fajne <clears throat> malowania, ale się nie udało, ale teraz znowu mam. Tylko niestety nie ma RP1, bo RP1 jest taka, że jakby tylko słuchać klikanie. No i co? I to by było w sumie na tyle z tego całego filmu. Druga część najprawdopodobniej jutro albo pojutrze.